W dzisiejszym świecie biznesu niezwykle istotne jest zabezpieczenie danych finansowych. Jednym z kluczowych elementów, który pozwala na osiągnięcie tego celu, są odpowiednio skonfigurowane blokady w rejestrach kasowo-bankowych. Comarch ERP Optima to system, który dostarcza zaawansowane narzędzia umożliwiające zarządzanie dostępem do wrażliwych informacji finansowych. Dzięki niemu firmy mogą skuteczniej kontrolować przepływ środków oraz chronić się przed nieautoryzowanym dostępem. Blokady w module Kasa/Bank odgrywają fundamentalną rolę w ochronie poufnych danych finansowych. Zapewniają kontrolę dostępu do informacji dotyczących przepływów pieniężnych, minimalizują ryzyko nieautoryzowanych transakcji oraz zwiększają bezpieczeństwo operacji finansowych. Odpowiednio ustawione blokady pozwalają precyzyjnie określić, którzy operatorzy mają dostęp do konkretnych funkcji i danych. Aby skonfigurować te blokady w systemie Comarch ERP Optima, konieczne są odpowiednie uprawnienia administratora. Proces konfiguracji odbywa się z poziomu formularza rejestru w zakładce Zakazy. System oferuje różnorodne możliwości blokad, takie jak zakaz podglądu rejestru, zakaz modyfikacji czy usuwania danych, a także blokada dodawania zapisów prowadzących do ujemnego salda. Konfiguracja blokad przebiega w kilku krokach. Po pierwsze, wybieramy operatora, dla którego mają być ustawione blokady. Następnie określamy zakres blokad i zaznaczamy odpowiednie opcje. Na koniec zapisujemy wprowadzone zmiany. W praktyce blokady mogą mieć różne zastosowania. Przykładowo, jeśli firma chce ograniczyć dostęp do konta bankowego PKO tylko dla wybranych pracowników działu finansowego, można ustawić zakaz podglądu dla pozostałych operatorów, jednocześnie umożliwiając im pracę z dokumentami nierozliczonymi. Inny przykład to kontrola nad kasą gotówkową, gdzie kasjer może przeglądać zapisy, lecz nie ma możliwości ich modyfikacji. Tego typu konfiguracje sprzyjają przejrzystości i bezpieczeństwu transakcji. Dla jeszcze większej kontroli moduł Kasa/Bank Plus oferuje rozszerzone możliwości konfiguracji blokad, takie jak umożliwienie rozliczania bez pełnego wglądu w raport, czy blokowanie dostępu do wybranych raportów kasowo-bankowych. Warto zauważyć, że konfiguracja blokad ma znaczenie także dla innych działań w systemie. Operatorzy z ograniczonym dostępem nie będą mogli eksportować raportów bez stosownych uprawnień. Aby zapewnić wysoki poziom bezpieczeństwa w firmie, kluczowa jest regularna aktualizacja i przegląd ustawień blokad.
Wdrożenie zasad najmniejszych uprawnień oraz dokumentowanie zmian to praktyki, które mogą znacząco poprawić bezpieczeństwo finansowe organizacji. Pamiętajmy, że prawidłowa konfiguracja blokad w rejestrach kasowo-bankowych to nie tylko zabezpieczenie danych, ale także sposób na elastyczne zarządzanie operacjami finansowymi. Jeśli potrzebujecie wsparcia w zakresie ustawień blokad w Waszym systemie, rozważcie skorzystanie z usług doświadczonych specjalistów firmy neoSmart. Oni z pewnością pomogą Wam zwiększyć bezpieczeństwo finansowe Waszej firmy, dbając o każdy detal Waszych operacji. Chcesz wiedzieć więcej? Szukasz innych rozwiązań przyspieszających i automatyzujących codzienne zadania? Zapraszamy na bezpłatną analizę, prezentację rozwiązań. Zapraszamy do neoSmart.